Przestrzeń jest jak rozciągająca się siatka. Może być małym, ale może też być wielkim i nieskończonym obszarem. Widzę ją, jak daje mi możliwość spojrzenia kwantowego na siebie. Właśnie jak na swego rodzaju siatkę. Nasza uwaga jest jak wiązka światła w konkretny punkt. Nasza percepcja i nasza uwaga to narzędzia, które mogą dawać nam współrzędne do danego obszaru, a czas to głębia konkretnego obszaru. Czas tworzy trójwymiar w przestrzeni. Zarazem z pewnej perspektywy jest, ale z tej, z której obecnie patrzę na niego, go nie ma. To pogłębienie konkretnej przestrzeni, czyli percepcja to jest jakieś założenie, możliwość dostrzeżenia przestrzeni i tego, co w niej jest. A uwaga to wiązka światła, która tworzy i rozwija dany punkt w przestrzeni. Rozwija świadomość w konkretnym punkcie w przestrzeni. Jeśli natomiast będzie ona kierowana zbyt długo, może przejść w siłę destrukcyjną. Zatrzymanie daje silniejszy strumień światła. Zatrzymanie w tu i teraz. Wszystko jest właściwe, bo jest zgodne z Twoją percepcją. Zatrzymaj się w tym zdaniu. Jeśli Ci nie odpowiada Twoje obecne życie, jego standard, zmień percepcję, a zmieni się Twój standard. Zacznij dostrzegać dobro w najmniejszych i najdrobniejszych aspektach życia. Wyrażaj wdzięczność codziennie za kilka elementów, które się wydarzyły. Zacznij widzieć pozytywne strony wszystkiego, co cię spotyka, bo we wszystkim jest ukryte dobro. Zacznij je tylko dostrzegać.
Zacznij mówić językiem miłości do siebie, językiem, który jest dla ciebie wsparciem, zrozumieniem, szacunkiem, ukojeniem. Na przykład dasz radę. Nie martw się, będzie dobrze. Potrafisz, tylko potrzebujesz czasu. Rozluźnij się. Na spokojnie. To nic, że ci się nie udało. Jeśli zastosujesz kilka tych kroków, tych zmian, twoje życie zmieni się, bo zmieni się twoja percepcja i wejdziesz w sferę obfitości. I jednocześnie staniesz się nią. Będziesz nią emanować. Już gdy o tym myślisz, stajesz się nią, bo wszedłeś w tą percepcję. I tak działa umysł. Umysł jest kluczem. Umysł może być więzieniem, ale może być też oceanem nieskończonych możliwości. Może otwierać pustkę w tobie, ale może też otwierać obfitość. To narzędzie do otwierania przestrzeni. Umysł kieruje twoją percepcją, jest potężnym narzędziem. Może być potężnym narzędziem do stwarzania, ale może być też do niszczenia, ponieważ naturalnie tworzy iluzję dobra i zła. Tak jest złożony. A przecież nie ma cienia bez światła. Skupienie swojej uwagi z intencją rozwiązania na traumatycznym doświadczeniu może pomóc w rozpuszczeniu go w ciele, co jest kluczowe w przemianie energii w wyższą częstotliwość. Ale jeśli skupisz się na tym długo, bez tej intencji, w tej samej częstotliwości, da ci to pustkę i zniszczenie. Będzie to działanie destrukcyjne. Wiązka światła, twoja uwaga, ma w sobie wielowymiarową siłę, moc. Może być wspierająca w rozwoju, ale może też być transformująca do nowego, transformująca stare w nowe. W niektórych przypadkach jest to nazywane śmiercią, w innych jest to nazywane chorobą, a w jeszcze innych odzyskaniem siebie.